No a czym się różni ta praca przedstawiciela medycznego od farmaceutycznego? No jest spora tak naprawdę. No bo farmaceutycznego to też mówi się inaczej aptecznego. No tak, no to medyczny. Tego względu, ponieważ no, my tutaj pracujemy głównie z lekarzami, chociaż medyczny dodatkowo również czasem ma wizyty w aptekach. Ale jego główna praca to jest jednak praca w gabinetach lekarskich. Przedstawiciel apteczny no zdecydowanie odwiedza tylko i wyłącznie apteki i farmaceutów tam pracujących. Dlatego to wszystko zależy od Was, czego szukacie, ale praca przedstawiciela farmaceutycznego od medycznego i różnica płynąca z tych jego obowiązków jest dosyć spora, więc farmaceutyczny apteki, medyczny na pewno lekarze. I czy firma farmaceutyczna, czy medyczna? No, ale to jest ciekawostka, może następnym razem o tym opowiem. W jakiej pracujesz? Medycznej czy farmaceutycznej? Medyczny podpowie inaczej, a farmaceutyczny jeszcze inaczej. Więc uważajcie, będzie następny odcinek. Do zobaczenia.